Hejka, cześć, witajcie, z tej strony ja, a dzisiaj was zapraszam do pierwszego odcinka na moim kanale. W tym miejscu oczywiście powinno być intro, ale no nie umiem robić intro i dopiero tak zaczynam jakby taką moją przygodę z YouTube'em, <laughs> więc jak to tak wiadomo. Więc tego wszystkiego tutaj nie ogarniam, no dobra. Z tego, że to jest pierwszy odcinek, czyli będę się pogrążać. <laughs> To tak, no nie wiem, co to będziemy robić. Może coś tam o czymś tam będę gadać. Mam tutaj na kartce 3 informacje, które chciałabym powiedzieć, ale tak, jak się rozwija temat. Więc tak, <clears throat> nie wiem, czy mnie ogólnie dobrze słychać. Mi się wydaje, że tak. Jak będą jakieś szumy albo jakieś przepychania, jakieś takie dziwne, to będę przestawiać mikrofon, czy coś cokolwiek. Ściszę sobie trochę, żeby nawet nie było za głośno, pewnie dam jakąś muzykę w tle, jeśli o niej nie zapomnę. Tak, więc to jest pierwszy odcinek na kanale. Chciałabym Was poinformować, że ogólnie odcinki będą się pojawiać raz tygodniowo i najczęściej chciałabym je nagrywać w piątki, jednak lecz wątpię, żeby tak aż się bardzo stawało, bo zawsze coś tak właśnie nie widzę sensu nagrywania nowych motywów, ponieważ każdy ogólnie może zobaczyć ten motyw sobie, przejrzeć ciuchy, animacje, czy też te rzeczy tła i tak dalej. Więc nie widzę w tym tutaj sensu. Oczywiście są youtuberzy, to na przykład tak jak na przykład Filmiki Nati, czy tam ktokolwiek, <laughs> nie znam za bardzo innych, którzy właśnie to fajnie tak nagrywają, no i z tego słyną, tak. Ale ja bym takiego czegoś chciała po prostu, chciałabym jakiś tam pogadankowy, coś tam przegląd jakiegoś tam forum, czy tam coś tam jest do filmów, wiecie, na zakupy jakieś, nie wiem, coś tam kupujemy, no nie wiem, <laughs> rozumiecie. I tak właśnie to bym chciała tak robić. <laughs> Filmy mam nadzieję, że jakby się pojawiały się na YouTubie albo w piątki wieczorem, albo następnego dnia, czyli w soboty. Nie wiem, jakoś z rana, chociaż wątpię, bo ja wstaję o 12 w sobotę, ale w to nie wnikajmy, mogą to się pojawić w niedzielę najpóźniej, no nie wiem jak to będzie. No i tutaj tak jak widzicie, mam tutaj, znaczy nie widzicie tego jeszcze, ale tutaj wam pokażę. Ogólnie sobie zbieram magazyn Fame. No, nawet tego sporo mam, jak to jest dla mnie bardzo dużo. Bardzo dla mnie dużo to jest. Zbieram go do 4 maja, ponieważ 4 maja są moje imieniny. Ja nie obchodzę tak ogólnie imieniny, ale tak w tym roku sobie kupię sobie, chciałam sobie kupić pakiet Diamond, ponieważ na urodziny w tamtym roku sobie kupiłam. <clears throat> I chciałabym na takie 3 dni w roku kupować sobie ten pakiet Diamond.
Bo myślę, że to jest bardzo fajna, fajna sprawa. Chciałabym go sobie kupować właśnie na moje imieniny, na moją rocznicę na MSP, kolejną, która będzie w lipcu, bodajże 19 lipca, nie wiem dokładnie. I na moje urodziny, a urodziny mam 20 grudnia. <laughs> Więc tutaj mogę sobie zbieram do maja i otworzymy na Busterze, którego będę nagrywać. Będę też nagrywać wtedy, jak kupuję VIP-a i jak będę kupować tego Bustera. A czy ogólnie nie wiem, czy VIP-a będę kupować ogólnie, bo w sumie VIP-a chciałabym sobie kupić na Wielkanoc albo na tydzień unikatów, jeśli się pojawi. Tak jakoś w kwietniu, tak jak był tamtego roku. Tak, mam też tak na ten kanał też wiele inspiracji. Przede wszystkim chciałabym zająć się czymś i chciałabym tworzyć te takie teledyski. Może nie mepy i te kolaby, bo <clears throat> no tak aż zaawansowana to nie jestem, ale jakby się nauczyła, to bym z chęcią to robiła. Ale teledyski myślę, że bym chciała to robić. Myślę, że one nie byłyby akurat jakiegoś tam piosenek typu, wiecie, zaliczonych do popu czy coś takiego, bo ja ogólnie z popem nie przypadam. Bardziej wolę słuchać rap, hip-hop, jeśli już o to chodzi. Aha, w ogóle zmienić to, że nagrywam, bo <laughs> nie wiem już ile nagrywam, zaraz sprawdzę. O, nagrywam. Napiszmy. To powie. <laughs> Hej. Albo nie, piszmy tak. Tak, inni youtuberzy to robili początkowi. <laughs> Dobra. Coś chciałam coś powiedzieć. Tak, więc na kanał też mam coś takiego, tak jak ja mam inspirację, też chciałabym nagrywać inne gry. Chciałam nagrywać Momio w sumie, ale dużo osób mówi, że to podróbka MSP. Ja też tak samo sądzę, bo kiedyś, o, pozdrawiam Magda 21. Piszę dzisiaj emotikonkę, a właściwie łóżko. Choć nie zapomniałam, co miałam powiedzieć. Aha, no, że o tym mówię. Bo kiedyś, jak tam, nie wiem, widziałam jakieś tam proponowane, jakieś tam reklamy, to sądziłam, że to jest podróbka też MSP. Ale w wakacje spróbowałam jednak pograć w tę grę i trochę mi się wkręciłam. Już na drugi dzień sobie kupiłam jakby takiego tam, jak to na MSP jakby, jak na MSP to jest VIP, a tam jest, no wiecie, tam się nazywa to Momio Plus, a na przykład na MSP to jest VIP. I właśnie tak sobie coś kupiłam i wkręciłam się, ale na razie odeszłam z tej gry, ponieważ no to nie jest takie coś, na co już oczekiwałam. A tak już ile nagrywam? 6. No spokojnie. <laughs> I właśnie tak nie wiem, bo tam rzadko bardzo wchodzę.
Też chciałabym nagrywać Transformice, czy tak to się to mówi, TFM, TFM, o, Natalia mi pisze. Na jaki ty kanał to wstawisz? Właśnie, bo jak nagrywam ten odcinek, to ogólnie <laughs> to ogólnie jeszcze nie mam kanału założonego. Ja nie wiem, ile jeszcze miałam tych kanałów, <laughs> ale zrobię sobie nowy. <laughs> On chyba się nazywa tam coś tam MonuSia, czy coś takiego, bo wymyśliłam tą nazwę i bardzo mi się podoba. I w ogóle ta osoba tutaj to jest moja najlepsza przyjaciółka Natalia. Mam tutaj serduszko na MSP. Jak coś, to mogę zapraszać. No. Nie mówię, że macie jej pomagać w levelu, chociaż bym bardzo tego chciała, ale to będzie z mojej strony chamskie. Tak. <laughs> Nie wiem, co to jest, tutaj też zbieram awards sobie. Dobra. Ogólnie... Aj, nie to chciałam, bo chciałam sobie kliknąć przeglądarkę. A właśnie, tak ciekawostka z Buku to mój ulubiony raper, więc dlatego tak bym trochę chciała z jego kawałków to robić, bo w sumie mam też tutaj płytę. O, wstawiłam sobie tutaj zdjęcie. <laughs> I ja też, aha, i tak od razu jak mówię, to ja nie ukrywam twarzy, więc mogę pokazać. Tylko niektóre zdjęcia są naprawdę takie właśnie dziwne miejsce. Znaczy tutaj jest ta płyta, to jest płyta z Buku, dlatego się podoba, że mam pierwsza płyta, z której jestem bardzo dumna. Paula. Paula to jest jakby taka moja niebiologiczna siostra. Pozdrawiam ją bardzo serdecznie. <laughs> Jeśli to w ogóle wygląda. O Boże, który to już będzie? <laughs> Czwarty chyba. Kiedyś wam opowiem tę całą historię. <clears throat> O, wiecie, to jest moja twarz. No, ja tam nie ukryłam twarzy spoko. To w sumie. No. Też mam jakieś tam stare zdjęcia, ale to tak stare. O, tutaj też Paula. Dobra. To zdjęcie też są dziwne. Też sobie to postawię na inny odcinek, ponieważ też mam plany nagrywać jakby też odcinki takie inne z MSP, ale ogólnie jakby nie widziałabym sensu, jaką wstawiam na przykład jako trzeci odcinek właśnie z jakiejś tam serii, którą bym chciała prowadzić, bo to by było trochę żałosne. Wiem, że wy nie wiecie, o co mi chodzi, ale no, zobaczcie to też w tym czasie. Okej, Wolka, proszę zobaczyć, co to jest na forum ciekawego. Tam widziałam. To widziałam. O, klaserka wyprzedaż. Właśnie, ta klaserka wyprzedaż teraz jest. Nie wiem, kiedy ona chyba wyszła. Ona chyba wyszła chyba w piątek. Czy wczoraj. Klaserka wyprzedaż, więcej ten VIP. Chodź, Do gwiazdki. Wow! Ekstra! Ale jesteście super! <laughs> 10 miesięcy do gwiazdki, no! To dopiero nie były święta, nie? <laughs> Mamy dla Was dużą sprzedaż, żeby czas nam szybciej leciał. Rok zaczynamy wyprzedażą pakietów Star VIP, kupując Star VIP. Zrobić dodatkowy VIP, VIP, VIP. Fantastycznie, zapraszam na naszą wspaniałą ofertę i pamiętajcie, że do gwiazdki tylko 10 miesięcy. <laughs> Tylko 10 miesięcy, tylko 10 miesięcy. Co sądzicie o temacie tygodnia Bieber Fever? Ogólnie ja tam nie przepadam za Bieberem, bo jak mówiłam, to nie sugeruję się ogólnie, no ogólnie tą klasykę, no wiecie, tym popem, czy tam co nam to tworzy, ale jako że wiem, że dużo osób nie lubi też rapu trochę i mogą być też trochę osoby takie młodsze, które nie zrozumieją słów i przekleństw, więc nie będę tutaj stawiać do tyłu, albo no do tyłu, do tła moich filmów rapu, tylko po prostu tam po prostu jakieś tam piosenki. I szczerze, jak widziałam to zapowiedź tego, to tak sobie tak średnio tak się cieszyłam, ale szczerze podoba mi się tam, bo są ekstra ciuchy, bardzo mi się podobają. No i tak tyle. W sumie tak na pierwszy odcinek to myślę, że już by była pora kończyć, bo w sumie tutaj tak nie mam co robić, no wiecie. Kolejny odcinek pojawi się, mówię, albo w sobotę tutaj, no już w marcu, albo w niedzielę. Ponieważ nie chciałabym na przykład robić, że na przykład jest tak, jak jest ten teraz ten motyw i na przykład z jednego tutaj, no przez jeden dzień nagrać 4 odcinki, bo komu to by chciało się oglądać, nie? Zresztą też macie innych youtuberów, chociaż teraz co widać, to tak mniej youtuberów nagrywa takie normalne odcinki, że MSP numer, nie wiem, 20, na przykład, nie wiem, robimy komplet. No to tak wiecie, ja ogólnie też nie mam takiego stylu do robienia kompletów. Kiedyś nawet miałam takie konto, które założyłam, ale odeszłam z niego po jakimś czasie. I to też kiedyś sobie na jakieś inne odcinki. A zresztą to jest dopiero pierwszy odcinek. A więc wiecie. A w ogóle ty nagrywasz już? Już kończę. Kończę. <clears throat> Dobra. Dobra, już kończę, bo ja jestem gadatliwą osobą. Ach, to hej, no to pozdrawiam. Pozdrów. Pozdrawiam.
I jeśli byście tak, tylko tak jeszcze powiem, że w opisie znajdziecie jakby takie, chyba moje takie dwa, <laughs> takie moje dwa social media, tak, social media, normalnie będzie tam Instagram i właśnie gadu gadu, chociaż nie wiem, czy jest sens podawać moje gadu gadu, ponieważ mam tylko tam 3 osoby na nim i nie wiem, czy jest po prostu na nie, żeby tutaj, wiecie, ktoś ze mną pisał, tylko nie dodam. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. No do zobaczenia za tydzień ogólnie. Bo już ten odcinek sobie w niedzielę. Pewnie go już widzicie niektórzy w niedzielę. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!
Choć swoją karierę za czas przepsiło na słonku w gimnazjum. Od pierwszych orgazmów do pierwszej wpadki krótka droga, więc lepiej uważaj na siebie, dziewczyno, bo nie jesteś na to gotowa. Ej, co noc gonią towar te typy spod gwiazdy, co raczej nie błyszczy. A najlepsze jest to, że biorą tu od nich to dosłownie wszyscy. Kryształki i liczby, szybkie dziewczyny i szybkie uciechy. Kręcą rękami chłopaki, bo każdy z nich kończy uliczny marketing. Ej, nie łapię zawiechy, gdy zawijam flety, najlepszy hezik. I nawet nie liczę już, ile wydaję na temat pieniędzy. A psiarnia znów kręci jakiegoś chłopaka. Za marihuanę dostanie 2 lata. Damn, czuję, że latam. Damn, czuję, że latam. Ej, daj mi mikrofon.